Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Pawel Sky, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Reakcje. Moi drodzy, dzisiaj zareagujemy sobie na Young Multi piosenkę, wyszła ona dwa dni temu. Ja jej jeszcze nie słuchałem, nie wiem, co to będzie, tak szczerze powiedziawszy. Zobaczymy. No i mamy już na samym początku y, jakąś tutaj uwagę. Wszystko użyte w, pro, y, w produkcji broni i przedmioty są atrop atrapami i nie są prawdziwe. Wszystkie sceny przedstawione w filmie zostały z... No dobra, no. Dobra, moi drodzy, jeżeli odcinek wam się spodoba, wiecie, co robić: łapeczka, subskrypcja, jeżeli jest ktoś nowy na kanale i jeszcze nie subskrybuje tego kanału, a ja nie przedłużam i lecę. Zobaczmy, co to jest.
Płyną krystalicznie czyste łzy na buzi. Ona na kolanach, żebym się nie smucił. Kto to? Pytam siebie, kiedy patrzę w lustro. Zamykam swe oczy, liczę, że się nie obudzę jutro. Proszę złap mnie za dłoń i poprowadź. Gdzie jest dom, gdzie mój kąt? Gubię się po lochach. Chciałem wrócić, ale nie czuję nic. Ketoprofen w żyłach, zero gram krwi. Gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest? Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest? Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest? Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest?
Ale ja tu widzę, że tu taka bardziej klubówka wjechała, ty.
Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest? Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest? Gdzie, gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest?
No taka bardziej klubówka widzę, no, no, no.
Gdzie, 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 gdzie mój dom jest? Gdzie, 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 gdzie mój dom jest? Gdzie, gdzie mój dom jest?
Pardon the interruption for this little smoke break. Evil
Ale widzę, że czysty klimat Young Multiego, taki mroczny.
Powiedz, dlaczego się pytasz, czuję się dobrze, skoro ja chcę stąd wyjść. Nowocaine, Novocaine we krwi, zejdź mi z drogi, już nie czuję nic. Sold out show, tu team idzie crazy. <coughs> To znaczy crazy, nie kumam swagu, boys is basic home. Błagam, zamknij pysk, krzyż na den, cały na czarno w Pradze, tak jak Depeche Mode. Ha,
Ale no, muszę przyznać, że teraz Young Multi według mnie zajebiście nawija, no nie? Taki mocny flow.
ha, camo jeansy na to kurtka W T M ha, ha, Rodney Mullen trapu, a nie Tony Hawk. Ha, ha, parę klocków na mnie, tak jak na game mode. Biggest Chain, srebry, a nie gold. Marrakech Intense, pachnę tym, a nie Dior.
Niektóre teksty, które on wypowiada, nie są zrozumiałe. Bynajmniej ja nie rozumiem, jeżeli wy rozumiecie, to nie wiem, napiszcie. Yy, ja połowy tekstu nie rozumiem, większość rozumiem, a większość nie.
Biggest chain, srebry, a nie gold. Marrakech Intense, pachnę tym, a nie Dior. Wchodzę do sklepu, kupuję, nie pytam, nie patrzę na tag. Huh, zielony papier, robię to z ziomem jak Schedule One. Twoje kryształy to fejki, gotują mnie w labie jak Breaking Bad. Patrzę na moje balansy i świecą się oczy jej tak jak Herobrine. Dziwko to Riki na stopach, a nie żaden konwers, ja nie jestem skromny. Jak pizda mi powie, że fit jak bezdomny, to wtedy już wiem, że jest dobry. Ty masz revenge bluzę, Moncler
Ale flow naprawdę Young Multi rozpierdala, tu widzę.
kurtkę, jebany blow tape. Synek pierdoli, że ktoś jest N P C, sam jest kopiuj wklejkę.
Co?
Synek pierdoli, że ktoś jest N P C,
Ja pierd...
sam jest kopiuj wklejkę. Biggest chain, srebry, a nie gold. Marrakech Intense, pachnę tym, a nie
Nie, ale czekaj, kurwa, bo ja widzę tutaj, że tutaj się y, flow w ogóle wszystko zmieniło. What the fuck? Patrzcie to.
Swe oczy, liczę, że się nie obudzę jutro. Proszę złap mnie za dłoń i poprowadź. Gdzie jest dom, gdzie mój kąt, gubię się po lochach. Chciałem wrócić, ale nie czuję nic. Ketoprofen w żyłach, zero gram krwi.
Patrzcie tu.
Gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest?
Tu jest taka klubówka.
Gdzie, gdzie mój dom? Gdzie, gdzie mój dom? Gdzie, gdzie mój dom jest?
A tutaj?
Pardon the interruption for this little smoke break. Evil Empire.
Powiedz, dlaczego się pytasz?
Widzicie, takie bardziej kurwa rapowe wjeżdża to. No.
Biggest chain, srebry, a nie gold. Marrakech Intense,
Refren też się zmienił. Jedynie, że tamto był tylko jeden refren i dalej to, nie wiem, druga zwrotka.
Biggest
Oj. Nie no, ja muszę powiedzieć, że Young Multi od teraz według mnie robi tak według mnie zajebiste te nuty. Muszę przyznać, że one naprawdę bujają, że one są git według mnie. Yy, tutaj no faktycznie ta klubówka mi tak weszła mocno. Co tutaj jest?
Gdzie mój dom, gdzie mój kąt jest?
Ta klubówka na samym początku dobrze weszła. No i muszę przyznać, że no według mnie nuta bardzo fajna. <clears throat> Jeżeli miałbym oceniać, to jest to do słuchania według mnie, bo Young Multi umie to robić, nie? To jest faktycznie osoba, która już trochę w tym siedzi i już, że tak powiem, ma swoje kłody za sobą i no. No także myślę, że jest to zajebista według mnie nutka, także no. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że to by było na tyle. Jeżeli reakcja wam się podobała, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. A ja co? Lecę. Na razie.